Witam bardzo serdecznie na kolejnej propozycji z wkładem. Dzisiaj od Katarzyny Konopczyńskiej. Serduszka ogromne przesyłam i pozdrowienia. Dziękuję bardzo za propozycję wkładu i było to 40 zł. Ja wybrałam sobie 4 po 10. Lecą dolary, wow zdrapkę, Classic Black 7 i pół miliona w banku. Dawno tej zdrapki nie miałam, ale też ona już jest bardzo dawno w obiegu, więc najstarsza z całego zestawu. Z numerem pierwszym od niej zacznę. Dla Katarzyny zostawiajcie coś miłego w komentarzu za propozycję wkładu. I szukam 34, 5, 16, 15 i 27. Sztabki złota lub banku. A mam 25, 31, 7, 36 i 26. Czyli pierwszy rządek pusty. 22. Po warstwie czuć, że zdrapka stara. <laughs> Ciężko się drapie. 30, 14, 18, 19, 13, 24, 3 i 33. Chyba nic tu nie będzie. 12, 1, 40, 29 i 21. Pierwsza pusta. No to teraz siódemeczka z numerem 16. Tu mogę Wam zbliżyć i ja szukam siódemki. A mam ptaszka. Zaczynam od ptaszka. Pik, auto, świat, klucz. Dalej samolot, portfel. No a coś do tego portfela trzeba włożyć. Tęcza, dzwonek, korale, kość, radio, bank. W poprzedniej zdrapce mógł być bank. Serce, serduszko dla Kasi, dla Katarzyny Konopczyńskiej, parasol, pióro, jabłko i czapka. Siódemki nie ma. Wow, zdrapka numer 2.
I tutaj wygrywa 24, 17, 57, 18 i 26. I napis wow. A ja mam 59, 46, 49, 51 i 41, 19, 44, 22, 34 i 29, 33, 53. Ajajaj, co ja za zdrapki wybrałam? 54, 23. Jest, wow! Zdrapka uratuje. A pod wowem <laughs> 3 dyszki. <laughs> Pod wowem. No to fajnie. 40 wkład, a tutaj 30 daje zdrapka wow. Literka P. I tutaj druga P. No to fajnie. I jeszcze lecą dolary. Jak da chociaż zwrot, to będzie zwrot odcinka numer 12. A jak da coś więcej niż zwrot, to będzie plus. Byłoby miło. 21, 55, 14, 45 i 53. A ja mam 44, 32, 17, 36 i 42, 18, 43, 27, 25. Jest 21. Super. Bardzo mnie to cieszy. 12, 31, 34, 54, 39. Ostatni rząd 22, 38, 16, 41 i 57, czyli jest tylko 21. Jak tu będzie zwrot, to będzie zwrot. Jak będzie coś więcej, to jest plus. <laughs> Sprawdzamy. Jest dyszka, ale fajnie. Kontrolne B. A więc 40 zł wkładu z propozycji Katarzyny i ja odzyskuję 40 zł. Fajnie, bardzo fajna propozycja. Jednak dobre zdrapki wybrałam. Jak się odcinek zwraca, to jest moim zdaniem bardzo dobrze. Tak się można bawić. Pięknie dziękuję wszystkim za obecność. Zapraszam na kolejne odcinki z propozycjami wkładu. Udanego, miłego dnia życzę i do usłyszenia. Pa, pa!